Tylko myślicie.
TVG-9, tutaj znowu cmentarz Powązkowski. Kto, nie słyszałem o tym panu, przyznam się szczerze.
No taki był. Zaruba o nim pisał w swoim czasie.
Mhm.
Nie, żaden bohater narodowy. Nie, nic z tych rzeczy.
Aha.
Panowie pierwszy raz u nas w cmentarzu?
Ja kiedyś byłem, ale już dawno.
Ja często ja w pobliżu mieszkam.
Aha. Ale rzeczywiście tutaj.
Tu ciekawa mogiła. Pan spojrzał na tą mogiłę.
Aha. Tutaj na to, tak?
Tak.
Na ten kopiec jakby.
Tak.
Co to jest?
To jest Korpusu Polskiego, pełni walka 17-18 roku. Jeszcze Polski wtedy nie było.
Aha.
Zrobiono tam wojsko w Rosji. To w Bobrujsku tam ziemią zrównali bolszewicy. Do tej pory tam gdzie swoje groby.
Mhm.
Oni lubili cmentarze niszczyć. Ja to dobrze powiedzieć, że widziałem, jak Polacy niszczyli cmentarze niemieckie, tylko też nie wolno było robić.
Mhm.
I na dworze takiej małej miejscowości, tam poszedłem na cmentarz, cmentarz pusty jest. Rozmawiam z kimś i mówię tak, a to macie jeszcze dużo miejsca? I mówię, nie, tam Niemcy leżą, zrównali ziemią. To był groby miejscowej ludności, to nie byli faszyści, to nie byli gestapowcy czy...
Mhm. Tak, no ja z Gdańska jestem, to tam są, ja wiem, tam są wszystko jest zostało.
Nie wolno było takie rzeczy robić. To jest barbarzyństwo.
Mhm.
Z trupami się nie walczy.
Ale kiedyś były pomysły, żeby tutaj na przykład z tych z Alei Zasłużonych, tych komuchów, czerwonych katów usunąć gdzieś ładnie z honorami gdzieś przenieść.
Tego
Nie uważa pan? Czy nie?
nie powiem.
Dlaczego nie?
To jest historia.
Już trupowi trzeba dać spokój, tak?
To jest historia.
Myśli pan? Mhm.
Za jakieś 100 lat można tabliczki wieszać przy grobach.
No nie, no nie, no tak.
To tu leży.
Mhm. No ale myślę, że powinni ludzie wiedzieć.
Na tym cmentarzu leżą również Niemcy, którzy chowali się w czasie okupacji hitlerowscy.
Aha.
I groby zrównane ziemią.
No nie, no zgadzam się z panem, że trupom należałoby dać spokój, ale no przenieść ich ładnie, elegancko tam gdzieś na osobny cmentarz.
Tak. Dlatego trzeba by dla nich zrobić specjalny cmentarz.
No bo takie, czy to jest dobre, takie pomieszanie właśnie tych bohaterzy, no właśnie, no.
Dużo Polacy i towarzysze. Tak. Niektórzy z tych rodzin, z tych grobów starli ten taki towarzysz.
Mhm.
To się wstydzili tego.
To pan uważa, że źle się stało, że tak się stało, ale że już trzeba nad tym przejść do porządku dziennego, tak?
Ale dlaczego?
No, że właśnie jest taki pomieszany ten cmentarz, tak?
Tak, to jest historia.
Mhm.
To jest cała historia Polski XX wieku.
Mhm.
Ja uważam, że się urodziłem w złych czasach. Ja się urodziłem przed dobrym, jeszcze przed wojną.
Mhm. Jeszcze jakieś ciekawe, interesujące groby zna pan tutaj?
No grób Rudego, tak, owszem, Rudego Jarka.
To... O. O.
Nie, czy pan mnie nagrywa, czy nie?
Nagrywam, ale pana nie filmuję, bo pan sobie nie życzy, tak?
Tak, tak.
Ale pana wypowiedź może być ciekawa.
Ale tylko ja mówię bardzo nie tak, no, za szybko mówię. Mam bardzo
No, może pan wolniej mówić.
A to jest takie są gazety.
Słucham?
Patrz, pan jest...
Nie, z internetowej telewizji takiej.
Własna.
Własnej, sumptem robionej.
Matka Rudego, jego ojciec.
Aha. To jest ten słynny Rudy, tak?
Rudy, tak. Jego ojca aresztowano razem z nim i skończył w Oświęcimiu.
Aha.
Chyba zginął gorszą śmiercią niż Rudy.
Aha.
Praktycznie z głodu.
Aha. A to w związku z działalnością syna go...
Tak, przypadkowo, akurat był wtedy w domu.
Aha.
Matki nie było, a on był.
Tak.
Aha, aha. I to jako taka odpowiedzialność zbiorowa, tak?
Tak.
Rodzinna, tak? Było? Czy...
Hitler to był Polak to nie był dla nich człowiek w ogóle.
Aha. No tak.
Też aresztowany z synem.
A matka żyła bardzo długo.
Mhm.
Bo ja akurat wtedy nie było w domu. To wszystko są grob bohaterów.
Mm.
Tu towarzyszy nie ma.
Tutaj nie ma w tym zaułku.
Tak.
Mhm.
Tak. Najmłodszy żołnierz miał 11 lat.
Dziewczyny w cmentarzu. A nie, Jędruś.
Tak.
A, to żołnierz.
Najmłodszy z Powstania Warszawskiego, tak?
To tak, 11 lat.
11-letni. Mhm. Mhm.
To była straszna nienawiść do hitlerowców. Straszna. A potem wyzwoliciele też byli straszni.
No właśnie.
Pamiętam ich w 1944 roku.
Mhm.
Szalona radość ludzi, bo hitlerowcy ma śmierć, to było wyzwolenie od śmierci.
Tak.
A potem widziałem, jak młode dziewczyny się strzygą na łyso, smarują sadzą i po piwnicach chowają.
Mhm.
Toż ma dzicz. Te kobiety się bały.
Mhm.
Tak, gwałty.
I nie myślałem, że niepodległej doczekam. Ja jestem wierzący, przy każdym pacierzu Bogu za to dziękuję. Myślałem, że to niemożliwe. Pamiętam, byłem na pogrzebie księdza Popiełuszki, gdzie stali tak. To niemożliwe, to nie da rady. A to już był początek ich końca.
Mhm.
Ja mam ogromne szczęście, bo nikt z mojej rodziny nie zginął, ani w czasie okupacji hitlerowskiej, ani sowieckiej. To mnie straszna nienawiść do jednych i do drugich.
No to...
No, a nasz znajomy, przyjaciel ojca zmarł w 87, znaczy został zamordowany przez UB.
Przez UB. Tam byli zwyrodnialcy, to nie byli normalni ludzie.
I z Żoliborza właśnie tam, w tej parafii księdza Popiełuszki,
To nie byli normalni ludzie w UB.
ponieważ pracował jako fizyk i badał skażenie w Czarnobylu.
No tak.
I wszystko opublikował na zachodzie, miał ostrzeżenie pod swoim nazwiskiem. I ukręcili oficjalne samobójstwo.
Tak, tak. A tego pijasa teraz. Ciekawe, ktoś tam wydobędą, żeby tego pijasa. To troszkę za późno już jest teraz. Co z tych kości można wywnioskować teraz?
Tak.
Nie wiadomo.
30 lat.
Tak.
To jednak się rodzina zgadza.
Tak.
Podzieli się.
Mhm.
Tutaj tyle Zośka.
Aha.
W tej walce tylko on jeden zginął wtedy. Bo tu przeciwkami.
Jeśli osób leżą, to budynku też nie przeżyli. Bo mi wykończyli wszystko. Powstanie warszawskie dla bolszewików to była wspaniała rzecz. Hitlerowcy zrobili to za nich.
Dla nich właśnie.
No właśnie, no.
Tylko
A
No to
jak to...
może by się przydali ci chłopacy na walkę, do walki z komuną.
Państwo.
Ale nie, tak, ale to by nie dałoby rady, to tylko po prostu dłużej by trwało.
Nie? No.
Gdyż walczyli to ostatni zginął nie w 60 roku ostatni.
Ale z komuną do walki, może nie żeby powstanie robić, ale przynajmniej no, żeby tę egzekucję na
Ale właśnie. Możliwe.
Okno.
ubekach wykonywać, kto miał.
No oczywiście, oczywiście.
O,
Tutaj to chyba największy bohater leży.
Mhm.
Rodzice tak gestapo i wyjście z całym człowiekiem żelaza.
A tak, Rudy. Grób Rudego.
Zamordowali w straszny sposób.
No teraz już nie ma takich ludzi, niestety.
Trudno powiedzieć. To nie wiadomo na pewno. 22 lata temu.
No.
Żeby go bili tej wcześniej, można by się sprzedać. Gestapo to nie byli ludzie.
Aha.
Nie godni tego miana. Nie, pierwsza wspomnienie z okupacji hitlerowskiej to jest zamach na Kutscherę w 1944 roku. Myśmy z ojcem poszli na spacer. Miałem wtedy 6 lat. Ojciec mnie ciągnął saneczkę.
Mhm.
Zagapił się, były puste ulice zupełnie. Myśmy mieszkali na Wilczej. I do parku Ujazdowskiego nas wziął, zaprowadził. A tam zaczęła patrol Wehrmachtu. Chwała Bogu, że Wehrmachtu, bo gdyby to był SS albo Gestapo, to byśmy się nie rozmawiali ze sobą. Bo tam legitymowali, powiedzieli, wynoście tych głupich Polaków. Pół godziny tam zastrzelono Kutscherę.
Mhm. Mhm. To później to już byłoby gorzej, nie?
Tak, no tak. Ale to był Wehrmacht, to był poborowi.
Zatrzymało. Mhm.
Żołnierze.
Żołnierze, tak. SS czy Gestapo to ignorowali. Ostrzelano wtedy 400 osób. Nas też wzięli.
Dobrze, to dziękujemy panu za <laughs> pomoc tutaj, ciekawe informacje.
A grób tego...
Jeszcze coś ciekawego ma pan do pokazania?
O, to mogę pokazać. Ja to parę chodzę często. Zacząłem tu chodzić, jak ja synka, który miał ludzie niemowlakiem, tylko gdzie wózeczku. A tam ta szczęście. To jest historia, cała historia Polski XX wieku.
Mm. No, zgadza się.
No w ogóle to się człowiek czuje inaczej niż na tych cywilnych.
To jest mówiące.
Tak, tak.
To jest inna atmosfera.
I te niesamowite kontrasty. Nie chcę zobaczyć, to leży.
Aha. Dobra. Pan nie chce być filmowany, tak? To tutaj tylko nogi zdjąłem panu.
Niekoniecznie. <laughs>
To jest...
Baczyński.
A, Krzysztof Kamil, o. Też bardzo ważny druh.
Jego żona zginęła później, nie wiedziała o tym, że nie żyje.
Aha.
Mówię, to powstanie to była akt rozpaczy. Z 3000 karabinów, granatami i butelkami z benzyną.
No właśnie. No ale jacy ludzie tutaj ginęli, no.
To bohaterowie,
Najlepszy.
No.
najlepsi.
Bohaterowie i nie tylko odważni, ale mądrzy, no inteligentni, no to cała elita zginęła, no w Katyniu właśnie w
Elita i w Katyniu, i później. Tak.
Sądzili, że bolszewicy nie są w stanie zatrzymać ofensywy.
powstaniu.
Ale byli w stanie. A gdyby nie zatrzymali, to byłoby to samo, co było w Wilnie na przykład.
A. Trzeba się liczyć ze wszystkim, tak.
W Wilnie a chłopcy związali wspólnie z bolszewikami i potem ich
Mhm.
I poszli na Syberię.
otoczono, rozbrojono.
Tak.
Tak, zgadza się.
Wrogów było dwóch. Ten ze wschodu był bardziej fałszywy.
Mhm. Tak.
Ale Hitlerowi cała śmierć, nieunikniona śmierć. To nie byłoby ratunku. W planach Hitlera miało zostać kilkaset tysięcy Polaków, niewolników, analfabetów do najcięższych prac.
No tak.